Siostra Anna Maria Pudełko, Apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tego i mnie nie uczyniliście. I pójdą ci na wieczną karę, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Ostatnia niedziela roku liturgicznego to uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. I dzisiaj święty Mateusz w swojej Ewangelii ukazuje nam scenę sądu ostatecznego, o którym opowiada sam Jezus, że On przyjdzie w chwale i wszyscy aniołowie z Nim. I wtedy nastąpi oddzielenie dobra od zła, tych, którzy wybierali dobro w swoim życiu, od tych, którzy dobro porzucili. I kryterium będzie miłość. Nie będziemy sądzeni z sukcesów, z osiągnięć, ale będziemy sądzeni z miłości bardzo konkretnej, która wyraża się w wrażliwości na potrzeby naszych bliźnich. Dać jeść, napoić, przyjąć, przyodziać, odwiedzić, przybyć, wysłuchać. I to jest niesamowite, jak bardzo Jezus identyfikuje się z nami. Wszystko, co uczyniliśmy albo nie uczyniliśmy wobec drugiego człowieka, to uczyniliśmy albo nie uczyniliśmy dla Jezusa. Czy mamy taką świadomość, że każdy wybór dobra powiększa Królestwo Boże w nas i pomiędzy nami? Każde zaniedbanie dobra czy wyrzeczenie się dobra, bo tym jest grzech, a jednocześnie wyrzeczenie się miłości, sprawia, że to promieniowanie Bożego Królestwa zawęża się. Mamy wiele sposobów, by pokazywać Bogu, że Go kochamy. Uczestniczenie w liturgii, codzienna modlitwa to tylko niektóre sposoby. Potem życie sakramentalne, ale jest jeszcze oprócz tej liturgii modlitewnej też liturgia codzienna, czyli nasze czyny spełniane z miłością. Do tego Chrystus nas zaprasza i tego Chrystus od nas oczekuje. I Bóg w tym pragnie nas wspierać. O tym nam mówi pierwsze czytanie zaczerpnięte z księgi proroka Ezechiela. Tak mówi Pan Bóg: oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę, jak pasterz dokonuje przeglądu swojej trzody. Gdy znajdzie się wśród rozproszonych owiec, tak ja dokonam przeglądu moich owiec, uwolnię je ze wszystkich miejsc, dokąd się rozproszyły w dni ciemne i mroczne. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam będę je układał na legowisku, mówi Pan Bóg. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Będę pasł sprawiedliwie.
Do was zaś, owce moje, tak mówi Pan Bóg. Oto ja osądzę poszczególne owce, barany i kozły. Niesamowicie poruszający jest ten fragment z księgi proroka Ezechiela. Mówi o ogromnej troskliwości i czułości Boga, o Jego nieskończonej opatrzności. My możemy wychodzić ku naszym bliźnim, my możemy okazywać im miłość i troskę. Dlaczego? Bo Bóg jako pierwszy troszczy się o nas, bo Bóg pragnie odszukiwać nas, przyprowadzać, opatrywać, umacniać i ochraniać. On pragnie karmić nasze życie swoją miłością, abyśmy my potem mogli nieść Jego miłość do wszystkich potrzebujących. Psalmista zaprasza nas do tego, abyśmy ucieszyli się tą Bożą troskliwością, abyśmy uwielbili Pana jako naszego pasterza i króla. W liturgii towarzyszy nam dzisiaj Psalm 23. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Ten psalm jest nam dobrze znany. Wiele razy go medytujemy, wiele razy go kontemplujemy i nim się modlimy. Ja chciałabym dzisiaj zwrócić uwagę na dwa wersety. Ponieważ Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Kielich mój pełny po brzegi. Czy wierzę w to, że Bóg naprawdę daje mi wszystko, co jest mi potrzebne i niezbędne do życia we wszystkich wymiarach? Więc możemy się pytać, skąd są braki? Mogą być dwie odpowiedzi. Albo nie zauważamy tych darów, albo nie przyjmujemy ich, czy nie współpracujemy z nimi, czy wręcz nie dowierzamy im, albo zaniedbujemy dobro. I wtedy nie żyjemy w obfitości, ale wchodzimy właśnie w mentalność braku. Życie w obfitości zaczyna się od zauważania tego, co już mamy, co Bóg chce nam dać i od wdzięczności.
W drugim czytaniu zaczerpniętym z pierwszego listu do Koryntian święty Paweł apostoł również mówi nam o tym, jak będzie wyglądał sąd ostateczny. Jego słowa są pełne nadziei. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. I jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwociny, potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć, a gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Jest dla nas nadzieja. Wszyscy umieramy w Adamie, w naszym człowieczeństwie, ale wszyscy jesteśmy zaproszeni i powołani do zmartwychwstania w Chrystusie. Nasze życie się nie kończy, nasze życie się przemienia. Bóg marzy o wieczności z nami. Bóg, tak mówiąc po ludzku, nie wyobraża sobie wieczności bez nas, bo jesteśmy Jego dziećmi, bo nas stworzył, umiłował, wybrał, wymarzył nas sobie i stworzył nas dla wieczności. Życie tutaj na ziemi jest przygotowaniem do wieczności. A ponieważ Bóg jest miłością, do nieba wejdą tylko ci, którzy potrafią kochać. Więc to, co jest najważniejsze w naszym życiu, to nauczyć się kochać. Nauczyć się przyjmować i ofiarowywać miłość. Nauczyć się być w dobrych, bliskich, ciepłych, pełnych szacunku relacjach i więziach. To tworzy Kościół, to tworzy wspólnotę. To tworzy więzi międzyosobowe, to przemienia świat. Tak bardzo pełen indywidualizmu, egoizmu, tak bardzo wybiórczy. Dziś świat ogromnie potrzebuje Ewangelii, ale tą Ewangelię możemy nieść, stając się świadkami Ewangelii. Dziś nie wystarczy mówić. Dziś potrzeba pokazać, że można żyć Ewangelią i że życie Ewangelią uszczęśliwia i jest szczęściorodne.
I kiedy będziemy żyć Ewangelią, Jezus coraz bardziej będzie królował w nas i poprzez nas w świecie.